Nie dąż do tego, co się wydarzy w przyszłości. Skup się na tym, co masz teraz. Nic nie jest najniższe ani najwyższe, ale wszystko ma odpowiednią wartość. Żyj zgodnie z naturą. Nie stawiaj oporu przeciwnościom losu. Szlachetny umysł jest odporny na zmiany zewnętrzne, ponieważ jest skoncentrowany na swojej własnej wartości. Kiedy zmieniamy swoje myślenie, zmieniamy również swoje życie. Najlepszym lekarstwem na gniew jest zwlekanie. Przestrzegaj zasady mówienia tylko tego, co jest prawdziwe, dobre i użyteczne. Nie możemy kontrolować zewnętrznych wydarzeń, ale możemy kontrolować nasze reakcje na nie. Radość wynika z harmonii między naszymi działaniami a naturą wszechświata. Człowiek powinien być zdolny do cierpienia, ale nie do złego postępowania. Wszystko, co się dzieje, ma swoją przyczynę. Nie ma przypadków. Szczęście to wewnętrzny spokój, niezależny od zewnętrznych warunków. Nie jesteśmy tu po to, aby życie było łatwe, ale po to, aby byliśmy silni. Mądry człowiek woli ponieść krótkotrwałe cierpienie niż długotrwałą hańbę. Niczego nie żałuję, ponieważ wszystko, co się stało, przyczyniło się do mojego obecnego stanu. Najważniejszą rzeczą w życiu jest rozwijanie swojej duszy. Sukces polega na dostosowywaniu się do zmieniających się warunków życia. Człowiek nie jest mistrzem wydarzeń zewnętrznych, ale może panować nad swoimi myślami. Cnota jest jedynym dobrem, a wady są jedynym złem. Twoja wolność kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego człowieka. Zamiast skupiać się na rzeczach, których nie możemy kontrolować, powinniśmy dbać o to, co jest w naszej mocy. Prawdziwa wolność polega na wyzwoleniu się od namiętności i niepokoju. Cnota jest jedynym źródłem prawdziwej radości. Nie możemy zmienić przeszłości, ale możemy kształtować naszą przyszłość. Bądź dobroduszny dla wszystkich ludzi, niezależnie od tego, czy są dobrymi, czy złymi. Najważniejszą rzeczą w życiu jest podążanie za swoją własną naturą. Dzięki rozsądkowi i mądrości człowiek może osiągnąć spokój umysłu. Cnota jest doskonałą harmonią duszy. Prawdziwa wartość człowieka objawia się w trudnych sytuacjach. Nasze życie kształtuje nasze myśli, dlatego powinniśmy dbać o to, co w naszej duszy.